Witam Was bardzo serdecznie po raz kolejny w kolejnym filmie na moim kanale Michałem, czyli Warsztat i Spółka. Dzisiaj zajmiemy się szuflandią. Co to będzie szuflandia? Będzie to wkład do istniejącej szafy, czyli znowu robimy projekt na dokładkę. I teraz tak, jak widzicie, mam tutaj położone na warsztacie dwa boki tej właśnie skrzynki. Sprawdziłem sobie na, przy pomocy uniwersalnego szablonu Bluma, które otwory muszę wykorzystać do mojej prowadnicy. Dzisiaj te prowadnice to będą Modern Slide'y z G T V w długości pięćset pięćdziesiąt milimetrów. Więc tak, otwory pod y, prowadnicę już y, wywiercone. Teraz boki będę odwiercał pod dwa trawersy i wykorzystuję do tego pozycjoner R C System plus długą listwę zamontowaną na szczycie. Dlaczego, po co mi ta listwa? Ponieważ górny trawers przedni muszę odsunąć od przedniej krawędzi tak, żeby potem szufladę dało się złapać, włożyć do środka rękę. Eee, no, więc, a pozostałe otwory już wiercę normalnie sobie a, od narożnika, więc tylko do tych dwóch pierwszych, więc już listwa mi nie będzie potrzebna, demontuję ją. No i zmieniam wiertła. Zostawiam tylko ósemkę do tego, żeby wywiercić w sztorcach otwory pod kołki. Więc tak, w dwóch trawersach, w, tyl-, w przednim trawersie wiercę od przodu, w tylnym trawersie wiercę od, pozycjonując się o tylną krawędź. Teraz chciałbym Was już dzisiaj zaprosić na serię filmów, w których będę chciał Wam zaprezentować moją przygodę z oprogramowaniem PaletteCAD, w którego trakcie testowania jestem. Jest to oprogramowanie do projektowania wnętrz, a to, co Was najbardziej może zainteresować, to wariant PaletteCAD Technika meblowa. Jeżeli już dzisiaj szukasz programu do projektowania wnętrz, zajrzyj do opisu pod filmem. Dla moich widzów już teraz możesz znaleźć bardzo interesujące Cię informacje. A teraz wracając do tematu dzisiejszego odcinka, montaż samego korpusu pod szuflady. W bok zamontowałem sobie już kołeczki i tutaj widzieliście, dowiercam jeszcze dodatkowy środkowy otwór pod samowierta trzy milimetrowym wiertłem. Mógłbym tego nie robić, ale zawsze e, ułatwia to prowadzenie potem wkręta i nie zastanawiasz się, czy ci pójdzie bokiem, czy nie pójdzie bokiem. Więc taki otwór czasami fajnie sobie e, nawiercić. E, jak widać, przedni trawers jest troszkę cofnięty w stosunku do przedniej krawędzi e, tej skrzynki.
i przy pomocy też samowiertów montuję sobie tą skrzyneczkę.
Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice
Tam też widzieliście, że do trawersów dowierciłem dodatkowe samowkręty i tam już bez pozycjonującego się otworu to wykonałem do tego, żeby usztywnić same trawersy, żeby one mi się nie obracały. Okazało się, że H D F-ki nie miałem dociętej, więc wziąłem długą listwę, kątownik od mikroba i H D F-ka docięta. Potem szybko na taker i po jednym z ostatnich shortów, gdzie pokazywałem, jak nabijam plecki, ktoś mi zwrócił uwagę, że nacinam H D F-kę, więc yy, robiąc teraz taki lekki myk, podnoszę lekko yy, ten taker yy, i, i one sobie potem wystają, no, ponieważ zależy mi na tym, żeby tył był płaski, no to dobijamy sobie to, co wystaje poza H D F-kę lekko młotkiem. No i teraz się okazało, że zapomniałem uwzględnić grubość frontu, yy, który ma się wsunąć, bo, bo te szuflady mają się chować o osiemnaście milimetrów. No i wywiercone otwory na szczęście mogłem wykorzystać, przesuwając o jeden do tyłu. No i dokładałem też parę wkrętów, żeby usztywnić jednak, bo ta prowadnica ma pięćset pięćdziesiąt milimetrów. Tutaj sobie jeszcze przymierzyłem właśnie fronty, które wymierzyłem. No i co się okazało, że ta szczelina, którą początkowo mierzyłem, żeby włożyć rękę i otworzyć szuflady tak po prostu wkładając rękę do niej, no była trochę mała. No więc postanowiłem, że przedni trawers po prostu przesunę o dwa centymetry jeszcze do tyłu, ale żeby wszystkiego nie rozbierać, no musiałem się jakoś pozbyć kołka, więc myk ze szpachelką, szpachelka, młotek, wycięcie kołka. No i już tutaj przedni trawers poszedł po prostu w istniejące otwory, no ale na samowierta cofnięty o dwa centymetry. No i teraz przymiarki do samej szuflady. Boki mam o dwanaście milimetrów dłuższe, wedle producenta ma to być maksymalnie trzynaście. Ja nie wiem dlaczego kiedyś postanowiłem, że będzie to dwanaście milimetrów. No i taką właśnie odległość stosuję. No i dzięki temu, jak się okazało, super mi się to sprawdzi, gdyż azaliż
Stay tuned for the rest of the show.
dziewięć i pół plus dwanaście daje mi dwadzieścia jeden i pół milimetra i taki właśnie otwór mam na pozycjonerze. Więc yy, tak, żeby sobie spozycjonować dno szuflady w stosunku do jej boków, yy, taką odległość wykorzystuję, wiercąc w boku. Yy, tu widzicie też to taki myk, że do tylnej krawędzi dokładam jeszcze kawałek płyty. A dlaczego? Bo w szufladach Modern Slide w tylnej ściance trzeba wywiercić otwór sześciomilimetrowy, żeby się złapać do, do prowadnicy. I nie podoba mi się wariant, kiedy wiercimy to w wystającym, przedłużonym dnie do końca. I ja robię tak, że moje tył szuflady zakrywa również dno i w ten sposób wiercę sobie po prostu nie w czole tego dna, tylko wiercę normalnie w laminacie i ten otwór po prostu ładniej wygląda. Teraz poznaczyłem sobie boki, odwiercam właśnie otwory i od dna na głębokość dwadzieścia jeden milimetrów i pionowo też, tak żeby tył szuflady sobie złapać. Można byłoby oczywiście wszystko połapać na samowierty i mieć z bani. Tyle, że takie kołki i dużo pracy aż bardzo nie kosztują, a szuflada jest równa, nic nie ucieka, szybko się skręca, więc taki znalazłem sposób na montaż takich właśnie szuflad, kiedy to z płyty osiemnastki montujemy korpusy.
I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish you was
Tutaj dodatkowo jeszcze, ponieważ szuflada jest dość szeroka, to rzuciłem sobie jednego samowierta, tak żeby z tyłu usztywnić dno w stosunku do plecków. No i teraz to samo z drugą szufladą. Jak widzicie, przy użyciu kołków nie muszę się zastanawiać, ścisków szukać, jakichś przymiarów, tylko po prostu wkładam w kołki i wszystko jest tam, gdzie powinno być. Teraz oczywiście ten otworek z tyłu. Teraz dostałem do prowadnic szablon nowy do otwierdzania właśnie tych otworów. Wcześniej korzystałem, jak widzicie, z takiego wykonanego przeze mnie szablonu ze sklejki, ale teraz już mam taki dorosły od G T V. Kiedyś go widziałem w jednym filmie z G T V, ale nie mogłem ich znaleźć, a teraz go dostałem po prostu razem z prowadnicami, tam po prostu gdzieś ktoś na Allegro sprzedawał. E, oczywiście jeszcze montaż sprzęgieł. Sprzęgło lewe, prawe, e, na wkręty. Ja montuję na trzy. Raz, dwa, trzy. E, czyli wszystko, co trzeba, jest zamontowane i można szufladę zapiąć. I górną, i dolną. E, czasami trzeba tam złapać dolnym krawędzią i dopchnąć.
prowadnicę, żeby zapiąć. Teraz yy, fronty. Yy, fronty będą wklejane, więc przy pomocy yy, R C System sobie nawiercam otwory. Yy, od krawędzi górnej wiercę na trzydzieści siedem milimetrów. Te trzy otwory tutaj wiercę jakkolwiek, bo je będę yy, pozycjonował sobie przy pomocy tych kołeczków z Wolfcrafta, które nabijają. Szybkie przemycie frontów. I teraz tak, wziąłem pozycjoner, zainstalowałem sobie listwę, bo fronty mam dwa milimetry szersze aniżeli szuflada, plus dziewięć i pół, to powinno być jedenaście i pół milimetra i przy pomocy listwy chciałem się wyznaczyć sobie to jedenaście i pół milimetra, no ale niestety jedenaście i pół przy tych listwach bocznych jest niemożliwe, bo tam są śruby, więc po prostu z łapy odwierciłem sobie i przy pomocy znaczników w pozycjonerze odwierciłem sobie to miejsce na, na kołek z lewej, z drugiej strony, no i pięknie front naszedł, zostały mi tylko te trzy otwory. Włożyłem sobie te kołki wolfcraftowe, te takie metalowe, nabiłem i, i są. Teraz muszę tylko jeszcze będę musiał je nawiercić. Nawiercam je przy pomocy R C oczywiście, yy, trafiając żądłem w, w wyznaczone otwory. No i raz, dwa, trzy i gotowe. Teraz klej, wyjmuję kołki, rozsmarowuję w otworach. No i okazało się oczywiście, że te otwory na dole zaznaczyłem sobie yy, od czapy. No i oczywiście musiałem trafić w odpowiednią szufladę i wziąłem oczywiście nie tą. Musiałem się śpieszyć, żeby mi klej w tym pierwszym korpusie szuflady nie zasechł.
Something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow
No i na koniec jeszcze wziąłem ściski, żeby docisnąć ten front do korpusu, żeby nie było żadnych szczelin, żeby ładnie to sobie siedziało.
It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me.
No i teraz właśnie dokładność. Yy, przymierzyłem to aż za dokładnie i teraz musiałem, udało się w końcu środkiem wepchnąć, weszło na ciasno do szafy i jest. Eee, czemu nie szuflady zamontowano od razu bezpośrednio? No bo te zawiasy już była istniejąca szafa, po prostu zamiast jednej półki doszły dwie szuflady. To tylko tak dla pewności złapane, żeby coś nie wyjechało. Szuflady wpinam.
Don't lose, learn your lesson yet. When I get to choose what I
I gotowe. Zapraszam do subskrypcji kanału. Dzięki za dzisiaj. Zostaw łapkę, zostaw komentarz. Podziel się swoimi przemyśleniami. Dzięki za dzisiaj. Cześć.
You cannot save me, 'cause I don't need saving.